Jestem Polką mieszkającą w Niemczech, więc to normalne, że nie czuję się nigdzie jak w domu. Wiem, że to jest dość dziwne, ale przyjeżdżając do Polski, mam wrażenie, że już nie należę do tego kraju. Wiele rzeczy się zmieniło i nawet jeżeli mam jakichś znajomych, to oni po prostu już żyją swoim życiem, gadają o rzeczach, o których ja już totalnie nie mam pojęcia, bo mnie po prostu tam nie ma na co dzień. A w Niemczech też nie czuję się jak u siebie, nie dorastałam tutaj, nie znam tej takiej starszej kultury, niektórych rzeczy w ogóle nie rozumiem. Przyjeżdżając do Polski, czuję taką nostalgię, ale też nie czuję, że to jest do końca mój dom, bo minęło tyle lat, że troszeczkę tam nie pasuje, a znowu tutaj też nie czuję, że jestem jakby w domu. I to jest też taka rzecz, której ludzie totalnie nie rozumieją, przede wszystkim ludzie z Polski. Zastanawiają się, jak to jest możliwe, że tyle lat mieszkałaś w Polsce i nie czujesz się tam jak w domu. Tyle lat minęło, tyle rzeczy się zmieniło. Ja się wyprowadziłam 10 lat temu. I dla mnie ta Polska i teraz, która jest, naprawdę się bardzo różni, co jest oczywiście logiczne i to nie jest absolutnie jakby wina nikogo, tylko to jest teoretycznie wina mnie, że oczekiwałam, że Polska będzie cały czas taka sama jak 10 lat temu i że ceny będą takie same. To by było dość fajne. I jestem ciekawa, czy wy też tak macie, bo słyszałam to naprawdę od wielu osób, że właśnie w Polsce już nie do końca czują się jak w domu, a tutaj to już w ogóle. Dajcie znać w komentarzach.